Pięściarskim, ze swoim sprzętem nie chcą walczyć, ale mają na wszelki wypadek, gdyby jednak okazało się, że nie, muszą to wystąpić, prawda? Bo jak jednak się obserwuje tutaj kolegów, to nakręca się spirala, nakręca się przede wszystkim ta adrenalinka i wtedy jednak decydują się jeszcze na start.
Kolejny pojedynek rozpoczyna się, także idziemy błyskawicznie w dalsze etapy.
I też już w tej chwili mamy pojedynek pierwszy, gdzie mamy obydwu zawodników w kaskach. Zbliżone warunki fizyczne obydwu zawodników. Podobnie zbudowani, podobny również wzrost, więc pod tym względem jest równo. No i równo jest na razie, jeśli chodzi o tutaj, no w zasadzie, co się dzieje na ringu, tak? Jest na razie takie badanie, sprawdzany przeciwnika, spokojny początek, no ale i dobrze, bo ponieważ jeszcze jest tutaj dobrych kilka minut pojedynku.
Na górze, tam jest obraz. Na telewizorze, to co leci. Tak, tak. Tak.
No my dzisiaj transmisję wykorzystujemy też do porozmawiania o boksie w ogóle, nie tylko o tym, co dzieje się tutaj. Rozmawialiśmy przecież o tych największych walkach, jakie w najbliższym czasie, czyli Mayweather Alvarez, Kliczko, Powietkin, kilka jeszcze innych. Rozpoczęliśmy też dyskusję o Janik Afolabi, czyli mistrzowska walka. Ważna dla Polaków, ciekawa dla Polaka, absolutnie największe wyzwanie w karierze. Mistrzem IBO wcześniej był Andrzej Fonfara w dywizji półciężkiej. Zwakował pas przed walką z Gabrielem Campillo. Niebawem miejmy nadzieję, że polski książę będzie już rywalizował o tytuł IBF.
Ale i też właśnie ciekawa walka i na pewno duże wyzwanie dla Łukasza Janika. Walka, którą jakby zdobył, to naprawdę z no-name'a, przynajmniej na skali europejskiej, od razu by się stał pięściarzem rozpoznawalnym i na pewno miały potem jeszcze ciekawe furtki. No i też nawet sama stawka już, pas IBO oczywiście jest zwany żartobliwie czasem paskiem o spodnie, ale i to się zmienia, bo to też nie jest federacja, która jest w ogóle federacją no-name'ową. Jak wspomniałeś przecież, chociażby w kategorii półciężkiej, to już ten pas już miał swoje znaczenie, naprawdę.
No tak, nie zapominajmy, że tak, do niedawna w junior ciężkiej pas miał Danny Green, a więc gwiazdor australijski. Mistrzem IBO przecież jest Władimir Kliczko. Mistrzem IBO jest też Gennadij Gołowkin, a więc ten tytuł ma swoją wymowę i ma swoje znaczenie. Kilka aspektów mi się rzuciło w oczy, jak sobie tak myślałem o walce Afolabi-Janik. Jestem w kropce. Czy Afolabi nie jest już na tę chwilę zawodnikiem rozbitym? Czy No, strasznie ciężkie walki z Marco Huckiem. 3 wojny i no nie jeden zawodnik już by się złamał po takiej trylogii. Jestem ciekaw, jak to jest z Afolabim. Czy on jakby zdążył spokojnie odpocząć, złapać odpowiedni rytm, czy nie odezwą się już takie sygnały, że pomału ciosy przyjęte przez Marco Hucka, czy też ciosy w ogóle z całej kariery zaczną zbierać swoje żniwa i o tym się przekonamy dopiero 2 listopada, jak już Janik z Afolabim staną naprzeciwko ringu w Madison Square Garden.
Możliwe, że tak jest, Piotrek. Nawet pamiętam, jak chociażby w wywiadzie dla nas Afolabi mówił, że jak walka z Marco Huckiem mu się nie uda, no to już będzie dla niego znak, że być może już warto zastanawiać się, czy przypadkiem gdzieś już pięściarstwa nie zostawiać na boczny tor, a wiemy, jak się przecież walka zakończyła. Ale to wszystko to jest naprawdę dobra informacja dla Łukasza Janika, ponieważ jak on to starcie wygra, to jemu absolutnie nie będzie zarzucał, że wygrał z zawodnikiem rozboksowanym, zawodnikiem już nic nieznaczącym, bo nawet w gorszej kondycji Afolabi jest bardzo niebezpiecznym zawodnikiem, a cały czas przecież to jest nazwisko, prawda? Absolutnie, szczególnie gdy porównamy go do Łukasza Janika, który jest no-name'em.
No tak, tak jak mówiłem, top 10 dla mnie jest Ola Afolabi. Dziesiątka dywizji junior ciężkiej absolutnie.
A tutaj warto, wejdę ci słowo, Piotrek, zauważyć, że Janik przez, no trzeba to powiedzieć, przez wielu osób po walce z Mateuszem Masternikiem został już trochę skreślony, prawda, że już nie ma szczęki, nie ma psychiki, się nie podniesie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast on pokazuje dla mnie, że się rozwija wręcz, co chociażby ostatnia walka z Łukaszem Rusiewiczem pokazała, że ten zawodnik nie stoi w miejscu. No i tak naprawdę teraz będziemy już znali odpowiedzi na wszystkie pytania, na ile właśnie to był progres, a na ile, nie wiem, dobrze dobrani przeciwnicy właśnie walką z Afolabim.
No wiemy, jak zmieniały się losy Łukasza Janika. On już przecież nie trenuje pod okiem Fiodora Łapina, zmienił sztab szkoleniowy. Sam mówi o tym, że boksuje już luźniej, boksuje bardziej na refleksie, na wyczuciu, niż na takim schemacie, który w jakiś tam sposób nakreślał mu Fiodor Łapin, a więc przekonamy się, no nie zapominajmy bardzo ważnej rzeczy, gala będzie transmitowana przez HBO na całe Stany Zjednoczone. No to jest promocja, jeżeli tam pokażesz się z dobrej strony, to natychmiast zyskujesz rozgłos na całe niemalże Stany Zjednoczone. Tym bardziej, że to będzie duża gala. W walce wieczoru przecież Gołowkin kontra Curtis Stevens, a więc Amerykanie obejrzą tę galę ze względu właśnie na Curtisa Stevensa, swojego rodaka. No i to walka wieczoru właśnie, Curtis Stevens, Gennady Gołowkin. Myślisz, że to będzie ciekawy pojedynek, czy to będzie walka do jednej bramki i Gołowkin łatwo kolejny plusik przy swoim rekordzie zapisze?
Ja bym chyba się skłaniał do scenariusza numer 2. Jednak dla mnie Gennady Gołowkin to jest naprawdę zawodnik, który zaimponuje jeszcze i Ameryką, i jeszcze światem pięściarskim. Mimo tego, że to jest już zawodnik kompletny, bardzo doświadczony, naprawdę świetny, to on jeszcze nie wskoczył do tej pierwszej ligi gwiazd, czy nawet drugiej ligi gwiazd znanych na całym świecie, czy w Stanach Zjednoczonych. Ale to się może szybko zmienić i szybko się zmieni. Przecież on już pokazał, chociażby niestety w walce z naszym Grzegorzem Proksą, że to jest przede wszystkim bardzo skuteczny zawodnik, bardzo silny zawodnik i taki zawodnik, który wręcz pokazuje, że on zachowuje bardzo taki duży spokój w ringu.
Zabójca, po prostu taki rasowy killer.
Zabójca. Zabójca. I to jest domena właśnie zawodników, którzy mają to coś, żeby osiągnąć najwyższe trofea w boksie zawodowym. Poza tym Curtis Stevens to jest zawodnik, który no, na papierze naprawdę, jakbyśmy na to nie patrzyli, jest zawodnikiem, który znacznie gorzej się prezentuje przy Gołowkinie, więc no nie mam tutaj innego scenariusza jak wygrana Gołowkina.
Ja bym powiedział, że Stevens to jest rzemieślnik, a Gołowkin to jest człowiek, który potrafi zrobić coś z niczego i taka mieszanka no, musi wyjść tylko i wyłącznie na zdrowie Gołowkinowi. Zresztą Curtis Stevens pokazuje sporą głupotę w moim odczuciu. Ostatnie zdjęcia, które zamieścił na swoim oficjalnym koncie na Twitterze, kiedy ze swoją czarną watachą gdzieś tam w Nowym Jorku na Brooklynie zrobili symboliczny pogrzeb Gołowkina. Kupili specjalną trumnę, Rest in Peace GGG. No zupełna głupota w moim zdaniem. Akurat nie jestem za tym, żeby w ten sposób promować walki. Stevens dostanie po prostu karę za takie pajacowanie przed walką. Jestem przekonany, że... Zresztą ja uważam, że Gołowkin już na ten moment to jest najlepsza piątka, szóstka zawodników bez podziału na kategorie wagowe.
Przecież długo żeśmy nawet rozmawiali jeszcze podczas sparingu magazynu pięściarskiego. Przecież pojawiał się wtedy temat walki GG z Martinezem, prawda? I już wtedy żeśmy dyskutowali długo, że tak naprawdę to chyba Martinez to jest tym jedynym zawodnikiem, który mógłby, gdzie werdykt był sprawą otwartą. A tak naprawdę pamiętam, jak wtedy rozmawialiśmy, no to kogo byśmy nie zostawiali z Gołowkinem, to w zasadzie Gołowkin by był tam faworytem.
No ja na dzień dzisiejszy, na chwilę obecną, walka Martinez-Gołowkin dla mnie jednak już w tej chwili, mając doświadczenia po walce właśnie Gołowkina z Proksą, Gołowkina z McLeanem i tak dalej, i tak dalej, że faworytem tego pojedynku, mocnym faworytem byłby w moich oczach Gennady Gołowkin. Martinez to jednak już jest pomału schyłek, odporność na ciosy zaczyna się odzywać, wytrzymałość fizyczna. Byłoby ciekawie na pewno, ale zanim Gołowkin o tym pomyśli, to musi rozbić Stevensa.
Będzie efektowny knockout w moim odczuciu i oczywiście Gołowkin w dalszym ciągu na tronie. Dwa tytuły IBO, WBA w jego posiadaniu.
Ważne też, Piotrek, że Gołowkin oprócz tego, że no, coraz lepiej sobie radzi w pojedynkach, no to też on i angielskiego się bardzo dobrze poduczył. I ma przede wszystkim wokół siebie sztab ludzi, którzy bardzo dbają o jego karierę. Chodzi mi o to, że ten zawodnik jest prowadzony kompleksowo, nie tylko od strony sportowej, ale i tej menedżerskiej, tej logistycznej. Więc to doprowadza do tego, że on powinien być w końcu naprawdę zauważony przez Amerykanów, ale i przede wszystkim powinien być również przez nich po prostu polubiany. Chociażby polubiony. Chociażby to, co wspomniałem, że on uczy się właśnie tego angielskiego, tak? Już daje teraz wywiady po angielsku. No to wszystko pokazuje, że on myśli naprawdę o tym, żeby zawojować po prostu rynek tamtejszy.
No wiemy, że Gołowkin promowany jest przez K2 Promotions, a więc grupę braci Kliczko. Oni chyba chcą zrobić dobry biznes, mówiąc kolokwialnie, na Gołowkinie. Tom Loeffler właśnie z grupy K2 bardzo mocno stara się o to, żeby wszystkie aspekty grały. Mówisz o tym angielskim, to jest bardzo dobry przykład, bo przecież jest wielu zawodników, którzy od lat żyją w Stanach, czy są związani ze Stanami, zwłaszcza Meksykanie, a którzy no ni w ząb nie chcą się tego angielskiego uczyć i na tym tracą, bo jednak Ameryka, przeciętny Amerykanin nie będzie uczył się, dajmy na to, języka tak hiszpańskiego, żeby zrozumieć bokserów rodem z Meksyku, tylko jeżeli przyjeżdżasz do Stanów, chcesz tam zrobić karierę, no to ty musisz się starać, ty musisz się prężyć, a nie na odwrót. No będzie ciekawie na pewno. I jeszcze jedna walka przecież jest tam.